Hej, tu BaNka! Dzisiaj Wam pokażę coś yy, niezbyt ładnego. To znaczy jest okres przedświąteczny. W tej chwili moje ręce, jak każdej chyba gospodyni domowej, nie wyglądają zbyt dobrze, dlatego klientki wszystkie umawiają się w salonie na manicure. Jak już wiedzą, że właściwie ta najgorsza praca za nimi jest, tak? Mycie okien, yy, sprzątanie w szafkach i tego typu mało przyjemne, fajne rzeczy. No i słuchajcie, moje dłonie, pokażę je Wam. Nie są za specjalne. Gdzieś, gdzie niegdzie po prostu jest tak mocno przesuszona skóra. Ale to też jest wynik tego, że ja mało wody piję. Yy, Jakieś ranki, jedna strata. Yy, To są paznokcie robione na dual formach. I absolutnie do tej metody nie mam nic. Wręcz przeciwnie, będę dążyła do tego, żeby być w tej metodzie lepszą. Bo nie mówię, że najlepszą, bo, no bo umówmy się tak, że po prostu każdy z nas trenuje, żeby być lepszą od poziomu, jaki ma w tej chwili, tak? Dobrze, pokażę Wam, o co mi chodzi. W poprzednim filmiku gdzieś Wam mówiłam, jakiego żelu używałam. Zaraz sobie go tutaj znajdę, bo chyba odłożyłam, żeby Wam pokazać. Tak, to nie, to nie ten. Już, o jest. O, używałam tego żelu i słuchajcie, zobaczcie, jaki on ma fajny kolor. Bardzo mi się podoba. Top to jest jakiś tam zwykły, ale już się troszkę zmatowił. No wiecie, moje, moje dłonie po prostu pracowały, tak? Gdzie niegdzie mi odchodzi, ale to też nie jest winą żelu, tylko ja wiem, że akurat, no, mm, pozalewałam sobie skórki, bo robię sobie sama paznokcie i niekoniecznie zawsze mi jest łatwo do niektórych rzeczy dotrzeć. Jak również, no nie, to dopiero tą metodę tak jakby uczę się jej, więc zobaczymy po prostu, jak, jak dalej to będzie prze-, przebiegało. Ok, teraz o co Wam chcę pokazać? Yy, mm, kusi mnie strasznie, żeby zrobić sobie manicure, ale zobaczcie, jaką ja mam mocno przesuszoną skórę, tak? To wszystko ja jestem sobie w stanie rozpuścić e, kreatolitykiem, e, to znaczy takim płynem, bo to nie, chyba nie każdy wie, ale takim, to jest taki płyn, który, to są, o, to są te płyny zmiękczające skórki, yy, używane dawniej przy manicure biologicznym, tak się tak to mówiło. Yy, mogę również użyć frezarki, bo taką skórę fajnie się frezuje. Bo zobaczcie, ja nie mam dużo skórek. Ja praktycznie skórki, mm, skórek nie wycinam, nie używam cążek, chyba że ktoś gdzieś coś mi się podhaczy.
e, takiego, tutaj miałam akurat takie coś, no ale udało się to zlikwidować, tak zagoić po prostu. Tu gdzieś mam onychiliozę, to jest taki już od dawna. Wydaje się, że tutaj miałam, tak, tutaj miałam jakąś ranę z dzieciństwa i ten paznokieć w tym miejscu niekoniecznie jest, nie przykleja mi się do łożyska, więc zawsze tutaj w tym miejscu mam, troszkę gorzej mi się trzymają paznokcie. Walczę z tym, no ale no, to wrażliwsze miejsce u mnie. Okej, do czego zmierzałam? Mogłabym po prostu pozbyć się tych skórek z samym manikirem. No i ogólnie mogłabym zostawić, gdybym, gdyby mnie to nie denerwowało, mogłabym zostawić. Ale jeszcze dalej, co chcę Wam powiedzieć o metodzie na dual formy. Popatrzcie od spodu. Ja mam paznokcie rosnące mocno w dół, tak zwane krogulcze paznokcie. Ja no, lubię mieć je po prostu mocno proste i one może nie wyglądają mm, zbyt naturalnie. Powinnam używać innych form. Ja w tej chwili używałam takich, chyba to był yy, migdał gotycki? Chyba tak. O, takiej, takiej formy używałam. Nawet tutaj mam pozaznaczane i chyba gdzieś tutaj nawet miałam numerki, bo sobie przygotowywałam te formy specjalnie dla siebie. Tak, tutaj jest piąteczka. Mm. Tylko że automatycznie je zrobiłam krócej i zrobiłam y, Frencha konstrukcyjnego. Tu mam dwa różne żele białe do, budujące do Frencha konstrukcyjnego. No ale popatrzcie tak na pierwszy rzut oka. Od razu końcówka mi się urwała. I to całkiem przed chwilą. Coś tam robiłam, przycisłam i po prostu pryt, odskoczyła. No, przecież nie będę jej przyklejać. I do, dlaczego się tak stało? I teraz spójrzmy sobie od spodu na paznokcie. Widzicie to? Tutaj, o ile paznokcie podpiłowałam frezikiem i dałam sobie mleczny top bez dyspersji, ale przez to, że mam te krogulcze paznokcie, to łożysko samo yy, walczy ze mną i przedłuża się i po prostu ta skóreczka, którą tu widzicie, to jest hyponychium. To jest naturalna uszczelka pod paznokciem, która chroni nas przed zanieczyszczeniami, przed dostawaniem się bakterii, przed infekcjami. No wiecie, żeby nie było po prostu jakichś tam, nie dostawały się bakterie i żeby nie było jakichś tam zapaleń. Przez to, że one rosną tak mocno w dół, to tutaj akurat robi się taki uskok.
Ale że tą długą dłoń, no jest to moja e, prawa dłoń, więc e, lewą ręką mi jest ciężej pracować. No to już sobie tego tutaj nie zrobiłam. I teraz zobaczcie, po prostu tak jak nałożyłam, ogólnie tu z góry to wygląda, <clears throat> no powiedzmy, do przejścia, ale nie jest to ładne na pewno. I wielu z Was powie, że nawet ohydne, no ale no cóż, yy, szewc bez butów chodzi. No dobrze. Tym bardziej, że ja testuję różne produkty, tak? Ja sobie mm, sprawdzam na sobie i ewentualnie później mogę komuś coś podpowiedzieć, bądź sama y, zrobić komuś innemu, tak? Mm. No i tutaj zobaczcie, tu gdzie miałam zbyt cienko żelu i one mi się już tutaj zaczęły wykruszać. Białe żele, te budujące, jeżeli one są mocno y, białe, to znaczy, że mają dużo pigmentu. Jeżeli mają dużo pigmentu, to znaczy, że mimo, y, y, wydaje mi się, że to są plastyfikatory, y, poprawcie mnie, jeśli nie. Y, te żele, y, tą bazą jest powiedzmy taki żel, który jest bardziej elastyczny, ale przez to, że jest pigmentu dużo, to one są tak jakby bardziej suche. O, można tak powiedzieć, że one są bardziej suche. No i gdzieś tam widzicie, potrafią się wykruszyć. Na przykład tutaj mam wykruszenia. No i tutaj. I zobaczcie, tam wszędzie, gdzie tego nie zabezpieczyłam. No wiadomo, każdy z nas ręce wkłada w, w zmywar, do, do zmywania, tak ziemniaki obieram. No nie każdy zakłada rękawiczki, chociaż yy, powinien, na przykład do ziemniaków, <laughs> do obierania ziemniaków, owszem, powinnyśmy sobie zakładać rękawiczki, tak? Mm. Tu jakiś bąbelek, który pękł później. I ten spód, no niestety mnie przeraża. Ja nie jestem przyzwyczajona do takiego czegoś. I jeszcze będę pracowała nad tym, żeby ten spód pod, od, pod paznokciem wyglądał lepiej. Więc co ja mogę w tej chwili zrobić? Mogę na pewno wyfrezować tego paznokcia od spodu tutaj. Frezareczką cienkim frezem, który mi nie zrobi tutaj, z wyczuciem oczywiście, który nie zrobi mi tutaj krzywdy od spodu. Co jeszcze mogę zrobić? Mogę je całkowicie skrócić. I chyba tak zrobię, bo, no bo idą święta, też chcę dobrze wyglądać. Ja wiem, że będzie mnie to drażniło, to nie jest estetyczne, więc ja nadal będę ćwiczyć górne formy, poprawię je.
Zadbam o kondycję mojej skóry. No i zobaczymy, co ja w tej chwili mogę zrobić przy Was. Mogę na przykład Wam pokazać, jak y, odfrezowywuję sobie tą białą końcówkę. Przygotować skórki do nałożenia nowego materiału, no bo tu już jest delikatny odrost. Te paznokcie nie mają jakoś długo, mają może tydzień. No tak, mnie szybciutko rosną paznokcie, ale powiem Wam, że no jak laik, jak laik te paznokcie wyglądają. No ale słuchajcie, nie od razu dojdzie się do perfekcji. Trzeba ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć. Jeżeli nie będziemy ćwiczyć, będziemy mieć tylko ręce założone yy, i nic nie będziemy z tym robić, to tak samo jak z małym dzieckiem. Jeżeli dziecko yy, zaczyna chodzić, to ono się przewraca. Ono się przewraca, wstaje, idzie dalej. Tak samo jest w życiu, tak? W życiu codziennym. Uczy się dziecko chodzić po schodach, ile razy się potknie. Na tych schodach czasami się przewróci, guza sobie nabije. To są te wszystkie potknięcia, które no niestety trzeba wyćwiczyć, żeby później powiedzieć: wow, mam w końcu takie paznokcie, jakbym chciała mieć. Więc yy, zapraszam Was do następnego filmiku. Pokażę Wam jednego paznokcia, jak y, robię, może skórki zrobię. Mm, przygotowuj, przygotuję sobie paznokcie. No i cóż, i chyba nadal będę robiła Frencha, ale tym razem konstrukcyjnego. Yy, I troszkę może dłuższego, zobaczymy co wyjdzie. Spróbuję najpierw na jednym, a przy Was, a później będę yy, tak szybciej troszeczkę. I w ogóle mam też niespodziankę. Yy, mam yy, cyrkonię. Mam ochotę mieć cyrkonię. W ogóle chcę mieć paznokcie blink, blink, blink. Yy, I będę testować yy, z Wami dwa yy, żele, które mocują cyrkonie do paznokci. Zobaczymy, jak przez yy, czas świąteczny utrzymają się. Ok, to do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!